Witam was wszystkich na moim kanale, a dzisiaj lecimy z kolejnym pack openingiem. A dziś ze mną po krótkiej, nawet długiej przerwie jest.
Halo, cześć, dzień dobry!
Jak widzicie, powraca na mój kanał już jutro. Może nam się uda razem nagrać odcinek, jeżeli nie, to nie wiem, jakiegoś innego dnia. Ale dzisiaj to taki luźny pack opening, 27 brawl boxów, jeden big box. Jeżeli nam się uda do mega boxa, wątpię, to otworzymy go. No i to będziemy sobie z tym Game Ford otwierać na zmianę skrzynki. Jeżeli nic nie dropnie, to po prostu dlatego, że nie chciało mi się zbierać skrzynek. A my bez przedłużania lecimy. Dobra, pierwszy niech zacznie mój kolega. Na razie nic nie ma.
A,
Na razie nic.
chociaż pan masz.
No. Tu też nic nie będzie. Lecimy dalej.
O, Leon. Pan Leon.
No, zbieram na ulepszenie do Leona.
O, znowu Leon.
A myślicie, że coś dropnie dzisiaj?
No w sumie by fajnie było.
No. Ale tak ci pasja trwa.
O, znowu Leon?
Co? A. Nie wiem, czy pasja będzie trwać, ale jest, dobra, ticket.
O.
Zawsze się przyda. Dobra.
O, dzień.
No niestety na razie Gene. Dobra, to teraz już lecimy. Już minęło 8 skrzynek. Nie, nie, ile? 6 chyba.
No.
Tak, i niestety nic nie dropnęło.
Chociaż punkty do Leona.
No.
I nie.
Niestety. Nie no, nic nie dropnie, <laughs> tak myślę, no. Tak na każdym pack openingu to by była trochę przesada. A i tak.
Ale fajnie by było.
No.
Może coś z tego Big Boxa.
No. Dobra, to lecimy. Jest, dobra.
O, gemy!
Przydadzą się, o tak.
Na skiny.
<laughs> Nie no. Może.
Ej, stać w sumie na skiny.
Nie no, ja nie kupuję skinów, nie warto. Ja to, patrzcie, duża skrzynka. Stać mnie na dużą skrzynkę. Nie mam tylko, no, żadnego mitycznego. Znaczy mam dwóch mitycznych. Gdybyśmy takiego epika trafili,
Albo Mortisa na przykład.
no, bym nie pogardził.
Też z mityków.
Dobra, zastanowię się, czy będzie ten. Czy otworzymy sobie Big Boxa.
O, gemy!
Jest! Jest, są kolejne gemiki. Dobra, to.
Jeszcze 4 i masz 40.
No. To nie wiem, może ostatnie 10 to ja tylko otworzę, nie wiem.
I?
O, tikety.
No, nie najgorzej. Dobra. Jeszcze 12, a na razie.
O, gemy masz już 40.
Jest! Ale się cieszę z tych gemów, naprawdę, bo mam szczęście do nich.
Pack opening z gemów.
<laughs> Tak. Dobra. Nie wiem, ostatnie 10 ja mam otworzyć?
No możesz.
Okej.
Ale jak i Big Box otwieram. O, o.
I? Gemy. Aj.
Kurczę. Masz 4.
No. Nie no. <laughs> Nie wiem. Mała szansa, że coś będzie. Naprawdę.
Szczególnie z Brawl Boxa.
No. Znaczy no. Z tym Leonem to się przywarciło, ale... Jeszcze 9. Jeszcze jeden Big Box. Z Big Boxa to tak wątpię, że coś będzie. Ale na pewno bym chciał zdobyć albo z takich, nie licząc legend, to bym chciał Bibi na pewno, bez kozacka. Albo taką Piperkę.
Ten nie śmiech.
Tak, dziwne trochę. Dobra, otwieramy. I proszę, gemy, gemy, gemy.
O, o.
Kurna.
Kurczę.
Ajajaj.
O, o. Co jest?
Kurna, no nie, no. Ej, no to jest normalnie trolling. No nie, <laughs> ja się boję, że nic nie dropnie i z tego pack openingu będzie nic. Znaczy no, wrzucę to, no.
<laughs>
Tikety. Ostatnie 4. O mój Boże. Nie, no nic nie wpadnie, no naprawdę, no. Znaczy, zagram sobie w Big Game'a, żeby zdobyć jedną skrzynkę jeszcze, albo dwie. Przynajmniej hajs. No jeżeli nic nie dropnie, to no trudno, no może...
Chociaż hajs masz.
No hajs mamy, gemy mamy. No w następnym pack openingu mam nadzieję, że coś dropnie, a może jeszcze w tym. Nie warto tracić nadziei, ale... Jak mówię, no...
Na razie masz gruby hajs i punkcik.
Dobra, dobra, teraz zobaczymy, czy masz szczęście. Dawaj, teraz mój kolega Brawl Boxa.
I... O.
No i nie, no i Big Box, ostatni. Znaczy, nie wiem, czy zostawić te gemy na Mega Boxa. Naprawdę, no kurde, no. Bardzo chcę się tego Mega Boxa otworzyć, no ale... Ajajaj, dobra. Nie wiem. Nie, no nic nie dropnie, no.
Dobra.
Dobra.
Mogę otworzyć jednego Big Boxa?
Nie wiem, możemy razem otworzyć. 3, 4.
4.
Dobra.
Kurczę, etykiety ma.
No i niestety nic nie dropnęliśmy w tym pack openingu.
Ale były 3 brawlery.
No, w każdym pack openingu nam się udawało. Dobra, to jeszcze Nie wiem, najpierw zagram sobie jeszcze w Big Game'a, żeby zdobyć tych skrzynek.
To co, kupujesz?
Może dwie się uda lub jedną. Nie wiem, ile tam się zdobywa za taką jedną gierkę za 10 razy.
Ból.
Dobra,
Trochę pecha macie.
to ja się skupię na grze. No, za chwilę otwieramy kolejne skrzynki.
Jak macie bóla, to trochę pech. Zapraszam.
Aj, niepotrzebnie podeszłem.
No 2 razy.
Ale mam ulta prawie, więc go zaraz pocisnę.
Byś miał to ustrzelimy Star Power, żeby się pozwalniać.
Mam małe lagi przez to, że tak wszyscy biją się. Dobra, mam ulcika.
Dawaj, walisz!
Brawo.
O, drugi ult.
I 3, 4. Dobra.
Dobra,
Aj, dobra, ale dużo mu...
Ej, ale zaraz ginie w sumie.
No.
Ej, już? Dopiero w tyle sekund?
W 2 minuty, jeżeli się uda, to będę szczęśliwy.
Znaczy, tak, jak będzie 2 minuty 10, no to przegracie.
No niestety, ale uda nam się na pewno, bo zostało mu tylko 30%. W całą minutę. Nie całą nawet minutę. Dobra, zobaczymy. Kurde, teraz będzie mu ciężko nabić ulta. Dobra, podchodzę.
On teraz będzie się chował.
No. Zysk... O.
O, o!
Dobra, to jego koniec pewnie już.
Dawajcie, ciśniecie go.
Użyję ulta.
Pewnie zabierzmy tak z 4.
Nie wiem. O nie, chyba oni go już docisną, ja nie. O, patrzcie, ej, jeżeli go tak obiją. Oni go obiją. Aj, dobra.
Jest!
Jest, udało nam się wygrać. Mam nadzieję, że ile skrzynek? Jest, dobra.
O! Ale dwie.
Dwie. Dobra, dwie. Trochę się cieszę. Naprawdę się cieszę, bo myślałem, że będzie mniej.
To co, jedno ja, drugą ty?
Dobra, może tak być, ty pierwszy. A i tak naprawdę nic nie będzie, no.
Chyba, że poświęcisz te gemy.
Nie no, ale tak z tego Big Box to i tak wątpię, że coś dropnie. Dobra, szybko to skończymy. No dobra, no. Nie wiem, nie będziemy za bardzo kombinować, no bo z Big Boxa to tam nic i tak nie wpadnie.
No skąd wiesz, może ci się poszczęści.
Nie wiem. Niestety nam nic nie dropło, no. Nie wiem, może coś tam kilka skrzynek w Wodogefucie może otworzę. Kurde, nienawidzę tego. I... Kurde, no szybciej.
Dobra. Mam trochę kaski też na Dogfucie, więc może tu też coś dropnąć. Może tu przynajmniej będzie szczęście.
Ojej, ojej.
Chorwacja. Nie, no dobra, ja będę pomijał te złote. Wydam całą kaskę. Informy też, bo informy to i tak słabe są. O, dobra, to mogę zostawić. O Boże, już mi się nie chce patrzeć na takie kraje.
Beznadzieja.
Tak. Pechowy pack opening, no. O, dobra, dobra. Nie, nie wiem, kto to może być, ale... A, Perisic. Spoko, może być. A i tak sobie biorę. Oj, no bardzo szkoda, że nic w Brawl Stars nic nie dropło.
Gdybyś może poświęcił te gemy.
Nie no, tam na Big Boxa to tam nie warto. O, dobra, ikona jest.
Ja kiedyś kupiłem na przykład Big Box, dwa Big Boxy, gdzie miałem 60 gemów, a tu na przecenie był mega box i takie o nie.
Ej, patrzcie, co trafiłem. Henry 93. Ja go zostawiam.
O pierdziele.
Ej, przynajmniej tutaj mam szczęście, naprawdę. Najlepsza wersja Henry'ego. Auri. Szwajcaria, GK i Sommer. Sprzedaję. Dobra, stać nas na ostatnią skrzynkę. Będzie fart. Znaczy paczkę, Boże. Rosja, Boże, kto to może być? Elena? A, no to jeszcze jedno. <laughs> Haha, udało się idealnie. Ale jestem już biedny. Może... O! Bale! Nie, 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 nie mów, nie mów. Co? Bale, proszę państwa. Bale 90. Co się stało? Co? Nie wierzę, co? Ja... Nie. <laughs> Bale 94, jeszcze Henry. No dobra, Brawl, bardziej się trochę Brawl ja przejmuję, no bo jak wiecie, no trochę szkoda, no bo mogłem trafić coś, ale nie trafiłem. No niestety, no niestety, no.
Fajnie, że muzyka się zmieniła w lobby.
No. No dobra, no to co mi innego pozostało niż się tylko z wami pożegnać, no. Niestety następny pack opening będzie na pewno lepszy, obiecuję wam, to będzie brawler. Tak myślę na pewno. Dobra. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Cześć!